Witam serdecznie, od razu gramy, bo nie mam za dużo czasu. Skaczemy znowu w Sapporo. Pierwsze dwa skoki oczywiście się nie liczą, bo kto by to liczył. Dobrze. No i dobrze, zaczynamy konkurs. Tak naprawdę dopiero teraz. I jest już na progu. Dzisiaj już nie ma tego noszenia co ostatnim razem. Wiatr w końcu boczny. Więc nie można się niczego dobrego spodziewać. Taki skok w końcu dawałby HS. A daje K. Dobra. Yukiya Sato. On tylko troszeczkę awansował w Pucharze Świata, ale dzisiaj też awansuje. To jest skok dobry. 130 metrów. No i Mariusz Lindvik. Bardzo dobrze rozpoczął i będzie czwarty. Jakub Wolny. On troszeczkę spadł w Pucharze Świata dzisiaj, czy właściwie wczoraj. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje, jak nie ma wiatru pod narty. Już nie ma mowy o tych skokach za HS. Znaczy jeden może się dzisiaj uda, ale chyba nic poza tym. Severin Freund, zawodnik, który też bardzo chciałby dzisiaj zapunktować, zapunktuje. Zapunktuje, będzie przed Pawłem. Paweł czwarty. Teraz Peter Prevc, on troszeczkę awansował, bo miał numer startowy siódmy chyba. Teraz ma dziewiąty. Teraz będzie dobry skok, teraz będzie skok dobry. Teraz będzie skok na 127 metrów i drugie miejsce. Piotrek Żyła. To nie jest jego sezon ewidentnie. Bo on w tym sezonie skacze słabo. Bardzo, bardzo słabo. A teraz skok jakiś lepszy delikatnie. Paweł Wąsek na szóstym. No i Keiichi Sato teraz. Gdzieś tam w tych okolicach, jednak przed Pawłem o całe 6 punktów. Paweł skoczył w końcu 117 tylko. A teraz Tone Prevc, zwycięzca wczorajszego, znaczy dzisiejszego w sumie konkursu.
Bo ja to nagrywałem przed chwilą. Stwierdziłem, że nagram jeszcze jeden, bo nie było tego odcinka jeden dzień. No a jednak trzeba zachować tutaj hierarchię. Wyświetlenia z tego są takie dobre, że naprawdę żadnego innego filmu takie dobre nie były. Ja nawet potrafię być po 200 wyświetleń na film. Nie wiem, czy już jest na pozostałych, ale wiem, że na ten pierwszy to było chyba 250, na pozostałych po 180, więc no. Pokazujecie, że ta seria się wam podoba, łapki w górę też tam w miarę są. Więc jest dobrze. Žiga Jelar. Žiga Jelar. Uuu, ale skok dobry teraz. Jeśli ktoś by pytał, czemu tak wcześniej ląduje, bo czasami zdarzy się, że czasem jest jakaś ścinka gry i ja wolę wylądować, niż żeby on miał upaść. Teraz na przykład żadnej ścinki nie było, albo wcześniej. Dawid Kubacki. No, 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 panie Jakubicki, co pan robi? Jest pan 11 w tej chwili. Więc cały czas przed Pawłem Wąskiem, który jest 13. Teraz Domen Prevc. Tak jak mówiłem, widzicie, te skoki nie są dzisiaj za dobre. Wszystko wina wiatru. Gdyby nie wiatr, to ja bym zlatał. Przyjąłem, że tam był już koło rekordu gdzieś pewnie. Domen Prevc na trzecim miejscu. Clemens Aigner ostatnio dobry konkurs miał, nie wiem, w którym miejscu miał. Chyba na podium skończył, nie jestem pewny. Nie patrzyłem na to podium, patrzyłem tylko na to, czy Cyna Prevc wygrał. Że Nakamura był już drugi. Manuel Fettner. Teraz będzie dobry skok. Teraz będzie dobry skok, który da mu miejsce czwarte. Stefan Laje teraz. Każdy, kto będzie liderem teraz, będzie miał awans do drugiej serii. Będzie to na pewno Yuki Sato, bo Laje skacze na dziewiąte. Wyjście z progu było dobre, ale później jakieś przechylenie niestety. No i tyle. Kilian Peier. No, no, dobry skok, dobry. Drugie miejsce. Yuki Sato też czas góruje. Władimir Zografski skacze teraz. Jeżeli ktoś by pytał, czemu tu nie ma niektórych zawodników, no to tak jak mówiłem, no wynika to z tego, że na przykład oni nie było ich w top 50 ostatniego Pucharu Świata. Nie tego teraz, tylko tego wcześniejszego.
No więc nie ma ich tutaj. Jakby mieli być, jeśli ich nie było. Kamil Stoch. On jeżeli będzie co najmniej piąty, to już ma w tej chwili awans do drugiej serii. No ale najpierw trzeba być piątym. Najpierw trzeba być piątym. Kamil Stoch jest piąty, więc wszystko się zgadza. Kamil Stoch pierwszy z awansem. Fettner pierwszy na liście oczekujących, Jelar drugi. Hayböck. Teraz Hayböck, on ostatnio miał dobry konkurs. Ale to i tak nie jest to, czego on by chciał. W tym kombinezonie przecież zdarzało mu się wygrywać konkursy Pucharu Świata. Teraz jest siódmy, więc bez awansu. Ale to pewnie na chwilę tylko, bo na pewno zdarzy się zaraz ktoś, kto skoczy gorzej. Czy będzie to Naoki? Nie, Naoki to będzie nie. Nie będzie to Naoki. To będzie Naoki na drugim miejscu o 30. No, Nousiainen chyba wpuścił właśnie do drugiej serii Hayböcka. Tak mi się wydaje. A teraz bardzo dobry skok. Na trzecim miejscu Jan Hertl teraz już top 20 za chwilę. O, to jest pierwszy skok za HS. Nawet nie wiem, czy nie ostatni, ale 134. No jest potężnie, jest potężnie. Anze Lanisek. No i skok taki jak właściwie większość dzisiaj. 125,5. Za 120 skoczyli no, większość zdecydowana. Zdarzyły się takie skoki 63-metrowe. Czemu ten... No, ciekawa sytuacja. Dobrze, gramy dalej. Stefan Kraft. Gramy dalej, bo Stefan Kraft skacze. Jakby skakał jakiś inny dziad, to by powiedział, że walić, ale skacze jednak legenda tego sportu, który znowu skacze za wcześnie na progu i znowu skacze słabo i znowu nie będzie go w drugiej serii. Wczoraj był, ale jakieś problemy mam z nim. On ma sam za sobą Sapporo, gdzie on wygrywać powinien, go w drugiej serii nie ma. Skacze Wellinger i od razu ma dobry skok na progu, ale skok też słaby. 16. miejsce, więc blisko, blisko drugiej serii, ale jednak wciąż poza. Thomas Lackner i pięknie, pięknie Thomas Lackner na miejsce piąte, okej. Hegli ostatnio niewydany konkurs.
Dzisiaj też. Dzisiaj też. Po tym zwycięstwie on jakoś no nie jest już tak potężny. Jest tak potężny. Daiki Ito jeszcze bardziej spada w Pucharze Świata. On chce na pewno wrócić do top 10, bo uważa, że jest świetnym zawodnikiem. Skacze dobrze, skacze na miejsce 7. I teraz Ryo, jo, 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 jo. Wszyscy znają tego zawodnika. Zwycięzca dwóch Pucharów Świata. Za sezon 18-19 i 20-21. Zawodnik, który w tej chwili będzie gdzieś w top 5 okolicach. Drugi jest, ok. No i Konstantin. Konstantin z rodziny Schmidów. Jeżeli tak to można nazwać. No taki skok da mu które miejsce? Które miejsce w ogóle daje taki skok? 33, czyli taki skok już daje awans do top 50. Junshiro Kobayashi ratował się jak mógł, ale jest 18, więc chyba ten ratunek się udał. Karl Geiger. Karl Geiger, dobry skok, też będzie gdzieś w okolicach trzeciego miejsca moim zdaniem, drugi. Ale w ogóle słońce teraz wyszło. Pierdzielę te skoki na zewnątrz. W ten piękny niedzielny poranek, który za chwilę porankiem już nie będzie. Ale wiem, że Fredrik Grimstad też w drugiej serii nie będzie. Mamy 10 minut odcinka. A skacze Pius Paschke. Skacze świetny zawodnik, który potrafi odpalić petardę, jeżeli dać mu dobre warunki. Teraz jest 12, więc... Johansson, co jest? On 3 konkursy temu jeszcze był wiceliderem. Teraz takie cudawianki się dzieją, że on jest w ogóle gdzieś, nie wiem, 13. Daniel Huber. On też spada. Kto tam w ogóle się wybił teraz jeszcze wyżej? Huber oczywiście znowu bez drugiej serii. Jakie to przewidywalne. Ammann też troszeczkę chyba nie, Ammann troszeczkę poszedł do góry. Timi Zajc, co on to w ogóle robi tak wysoko? On nie był tak wysoko, on był gdzieś poza top 10. Teraz będzie na miejscu 17. Daniel Andre Tande, on utrzymuje swoją pozycję po ostatnim konkursie. I skacze pięknie, uhuhu, trzecie miejsce. Kytosaho teraz. Kytosaho.
Ale Kytosaho poza drugą serią. Granerud, który stracił żółć, można powiedzieć. To co? Straciłeś żółć, to znowu co? Cheatujemy, cheatujemy, nie ma, myślę, innej opcji, ale on nie cheatuje. Bo on jest poza drugą serią. Co jest? Co tu się w ogóle dzieje? No to Eisenbichler, ostatni na liście startowej. Szybuje, szybuje. Do drugiej serii szybował. Na miejsce ósme. Nie wiem, czemu Granerud się nie dostał. Bo jest to skok na 2 metry. Tutaj skakali gorzej, proszę bardzo. No. Ciekawa sprawa. Czy Tande jest z drugiej serii? To Zacho nie ma, Hubera nie ma, Wilmstada nie ma. No fajnie to wygląda, muszę przyznać, bardzo, bardzo mi się to podoba. Tande jest trzeci, więc chyba stwarza największe zagrożenie dla aktualnego lidera. No dobrze, ale Aschenwald zaczyna tę serię finałową. No, które to będzie miejsce? Z 21,5. Nie najgorsze w sumie, bo pierwszy. Bo jest pierwszy. Na pewno duży wyczyn być pierwszy, chociaż po swoim skoku. No, bo tego Laje nie zrobi. Nie zrobi tego Laje. Dobrze, dobra. Laura Kös, ale też chyba nie. Gdzieś w okolicach. Drugi. Aschenwald więc awansuje delikatnie. A Wellinger nie awansuje. Wellinger straci swoje prowadzenie. Ale teraz skoczy dobrze. Z 26 skoczkowi będę mógł zjeść śniadanie w końcu o tej 12. Forfang oczywiście robi swoje, tak jak powinien. Ammann. Ammann też. Ammann też. Które to będzie trzecie, czwarte, coś w tym stylu. Czwarty Junshiro Kobayashi teraz. Uuu, to jest dobre wyjście z progu i to jest wysokie szybowanie nad zeskokiem, to jest piękna próba. Kobayashi pierwszy, Piotr Żyła teraz. Piotr Żyła, który zajmuje miejsce 23 w pierwszej serii, którego nie ma w top 40 Pucharu Świata nawet. Jest top 41. Teraz dobrze. Teraz pierwszy, zdecydowanie. Žiga Jelar. 126 metrów w pierwszej serii.
Tyle powinien więc skoczyć w drugiej. Ale tyle nie skacze. Jest na miejscu siódmym. Ulrich Wohlgenannt, on oczywiście pragnie tego, by wygrać konkurs. On potrzebuje aż 145 metrów, myślę, w tej chwili, by wygrać konkurs. A skoczy jeszcze lepiej. To będzie 45 metrów. Dobrze, 72. I Hayböck. Michel Hayböck. Hayböck, Michel Hayböck. Hayböck. Piękny próba. Piękny próba. Piękna próba. Zdecydowanie. 10,4 punktu przewagi. Zajc to jeden z niewielu, którzy awansowali do drugiej serii jako zawodnicy w top 10. Tego nie było, tego skoku nie było w ogóle. Nie mówmy o nim, okej? Nie tak źle Lanišek, można powiedzieć. Czwarty w końcu. Manuel Fettner. Dobrze, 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 bardzo, bardzo, bardzo dobrze Manuel Fettner. Troszeczkę przechyliło za bardzo chyba. Hayböck, Fettner żyła. To pierwsza trójka, teraz Kamil. Kamil Stoch, Kamil Jakubicki. Dawid Stoch i Kamil Kubacki. Ale Kamil Kubacki dzisiaj skacze fatalnie. Dawid Stoch. Johansson, który w ogóle awansował do drugiej serii, to jest ciekawa sprawa. To by odrabiać te punkty, te cenne punkty. Gładko ląduje, myślę, że noty powinny być wysokie. Sędziowie zresztą mnie posłuchali, bo 18, 19, 19 jedna. Przynajmniej z tych, które się liczą, bo tych, które się liczą, to nie patrzyłem nawet. Paszkę wraca do top 10. Ale chyba nie na długo. Chyba nie na długo, bo to będzie miejsce 13. Aktualnie jest jeszcze 13, więc... No. Domen. Drugi. Drugi, co ciekawe. Peter Prevc ma kolejny dobry konkurs. Pokazuje, że Sapporo to jest jego ojczyzna. I on skacze tutaj gdzieś w okolicach top. Tylko drugi jest Hayböck cały czas na prowadzeniu. Daiki Ito też chce prowadzić. On na pewno nie odda tego tak łatwo. No i nie oddał tego tak łatwo. Oddał, ale nie tak łatwo może. Bardziej by tu spasowało to stwierdzenie.
No i też dobrze Kilian. Kilian Hoyer. Thomas Lackner. Coraz bliżej tych zwycięstw. Może dzisiaj będzie trochę lepiej niż ostatnio. Zobaczmy, Markus Eisenbichler, ósmy. To jest jego najlepsze miejsce po pierwszej serii chyba w tym sezonie. Tak wysoko jeszcze nie stał. Zobaczmy. I też dobrze. Które to będzie miejsce? Będzie drugi w tej chwili. Hayböck, Eisenbichler i to. I zobaczmy, Daniel Tschofenig. Teraz czas na jego próbę. No, dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. To było na tyle. Naoki Nakamura. No dobrze, czas na Naokiego. A na ocznego Nakamurę. No, panie Naoki, co to było w ogóle? Yukiya Sato. On na pewno potrafi odpalić daleko. Na pewno potrafi. Potrafi, ale dzisiaj mu się nie chciało, może tak to powiedzmy. Ryoyu Kobayashi. Ktoś tu chce chyba wygrać ten konkurs. Czemu by nie właśnie Ryoyu? Przecież latać potrafi. Latać potrafi. I będzie w tej chwili na miejscu czwartym. Daniel Andre Tande w top 3. No, na pierwszej serii. Bo po drugiej to będzie gdzieś w top 30 najwyżej. Jest 13, ok. Karl Geiger też walczy tutaj o to, by wygrać. No, drugi, trzeci, piąty, ok. Herl. Herl, ej, to nie jest pierwszy raz, kiedy Herl prowadzi po pierwszej serii. Co się tu stało w ogóle na koniec? Nie wiem. Dobra. Ito wraca na podium. To jest ciekawa sprawa. Daiki Ito, on chyba awansuje troszeczkę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Gdzie jest Ito? Daiki Ito na siódmym miejscu. Dobra, ja kończę ten odcinek. Jeszcze do tego nie wróciłem, żeby wiedzieć, ile było. Dobra. Tak wygląda klasyfikacja. Tande w ogóle troszeczkę spadł. On to miał blisko do Graneruda, ale skok drugi fatalny. Sacho się nie ruszył praktycznie z miejsca. No dobra, nieważne. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Żegnam wszystkich. I 19 za nami. No, nie dogram tego już niestety. Trzymajcie się.